No okej, no to elita polskiego YouTube'a wraca. O, bezdroża, jedna z moich ulubionych mapek.
No. Ja mam White Park.
No i wracamy do starego systemu Churchill, T dwadzieścia pięć i Wolverine, ponieważ no nie chcemy za bardzo, żeby nas rzucało na siódme tiery.
No właśnie, a, na, a my z piątymi sobie poradzimy, chyba.
Takie. No.
No poczekaj, mamy przeciwnika na naszym poziomie, zobacz. Medium jeden.
U.
Mm.
Medium jeden.
U.
Kurde.
Pragnę powiedzieć tobie, że Medium jeden jest przeciwnikiem na naszym poziomie.
Czy powiem ci, że ja bym go wziął na priorytet, bo to może być problem.
<laughs>
<laughs>
Ja
Deutsch. <laughs>
no teraz pragnę, pragn, pragnąc wykorzystać chwilę, chciałbym wyjawić tobie pewien skrywany sekret. Nie no, Krzy Krzysztof Kanciarz jest po prostu kapitalny.
<clears throat>
No dobra, bestia też jest kapitalny.
Dobra. A oglądałeś Szkołę Uwodzenia?
Mhm, Pytasz mnie?
Mhm. Tak.
No to oglądałem oczywiście, no musiałem się trochę podszkolić.
<laughs> Krzysztof Kanciarz, Złote Rady. Witam serdecznie. Dobra, jedźmy tutaj.
Cześć.
E, tylko dlaczego i wszyscy jadą w jedną stronę? Nie, nie, ja polecam jechać jednak w drugą. Bo tam...
No to ja tam szkurcze jechałem i tam nikt za mną nie jechał i się przestraszyłem.
Dobrze, przepraszam, bestio.
Ale wielkie drzewo, normalnie jestem. Czołg
Zaraz do
Ale z ciebie drwal.
pierwsza klasa.
was dojadę. Ej, bo tutaj są groźni przeciwnicy. Chodź tutaj mi lepiej pomóż.
To Haneju
Tutaj.
Przepraszam.
tam jest trzy czwarte drużyny, no przestań.
Tutaj są.
A tutaj wiedzie z dwa medy czy coś tam innego i...
Ojoj.
Okej, to kryjcie środek, jeżeli możecie, bo to nie możemy utracić środka. O Jezu, w końcu.
Też w sumie mam takie przyzwyczajenie, że zawsze trzeba chronić artę, a no to w tej chwili <laughs> nie ma już takiej potrzeby w zasadzie, bo jest, no, mamy jednego Sturmpanzera, nie, oni mają.
Jasna cholera, no.
Tam ma jakiegoś Laurentine'a i nie ma w sumie co bronić.
Dwa. Jakiego Laurentine'a? A, tego. Dobra. Dobra, ja już straciłem celowniczego i wieżę, więc...
Auć. Nie taka ostro na pierwszej randce. No spokojnie, hit za zero, haha.
Dobra.
Oj, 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 oj. Szcze... Oj, oj.
Cofaj się, bestia.
To medium jedzie, medium jeden do ciebie jedzie?
Me... Oj, oj. Aha, oni tam są gdzieś. Dobra, to jadę.
No.
Jadę, jadę, oj. B D G, B R B, J B D.
Uciek, uciekaj, uciekaj.
Jadę, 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 jadę.
Run, bestia, run.
Oj, drzewko, sorki.
O, K W, K W, K W, K W, K W.
Uwaga, zrobię drifta.
Bij K W, bij K W.
Dobra, nie wyszło.
O, coś się ode mnie odbiło. Wow, B D R!
Co z nim nie tak?
No, on jest za dobry, trzeba go w pierwszej kolejności tutaj usuwać.
Spoko.
Ja, ja mu już walnąłem wieżę i on nie przeżyje.
Ja właśnie też mu wierzę, walę włas dowódcy. No bez żartów. Nie traf, nie wtrafiłem. Dobra, nie żyje. Kto go tam usunął?
<laughs> Słynny złodziej fragów.
Mhm. Mianuję się dosłownie już.
To jest bez sensu.
Nie kabluję jak wielgus.
Okej.
Tam za mikrofon, nie trać zimnych nerwów. O, medium trzy, to jest przeciwnik na moim poziomie. Mam cię, Mendo, jeszcze, jeszcze w niego nie trafiam, no. Za zes. Zgąskuję cię, Mendo.
No, co to było?
No i jak to był strzał za zero? No chyba cię...
Okay. <laughs>
Ja pierdzi. <laughs> K W się ode mnie odbija.
Uwaga, medium dwa czy trzy, czy co to tam jest? O.
Helpuj, helpuj.
Idę dorwać te medium jeden.
To idź, ja, ja tutaj w K W biję.
Dobra. Medium. Aby nie było.
Medium, dobra.
Ty no nie mogę go trafić.
Wow.
O, siedemset jedenaście damage'a na razie. I to się zanosi na wygraną. Zostaw mi K W.
Czemu wam pokazuję adminie?
Thane. Wypier...
K W jest moje.
Wypierdalaj z...
<laughs>
Jaka gimbaza, nie?
Bo mnie zabij.
Zjeżdżajcie z linii strzału!
No kur...
<laughs> Dobrze, bestia.
Mać, no co to miało być, Lupkurc?
Wiesz, ja cię nawet nie dotknąłem.
Blokowałeś mnie. Aha, to bestia.
Nieprawda.
Ja, ja sobie to zobaczę.
Udowodnij.
To był good job ze strony bestii. Należało ci się za kradziejowanie fragów.
Jak za... To ty przecież mi ukradłeś
No to ty masz.
No to, to, to już była konsekwencja twoich niecnych działań.
K W. Jakich niecnych działań? Zjechałem go do stu. pięćdziesięciu. Nie do, do, do samych
No, to widzisz, ile dostaniesz kasy za to.
Wiesz ty co, ja jednak z ciebie to jest jednak menda.
<laughs>
No już chciałeś go ukraść.
Jestem mędą polskiego internetu. No cóż, każda elita potrzebuje...
Nie mogę. No to masz za swoje.
O!
To masz za swoje teraz. No.
B D G R B D G D B R.
<laughs> Ma to lepsze działo. No bez jaj.
Hi! Hmm.
Co za...
Spierdalaj mi to już.
Co za głupek siedzi w tym B D R-ze.
Oj, ktoś tu maszuje.
<laughs> Maszujemy, maszujemy, też maszujcie.
Nie, bo mi kamera przeskakuje.
Hmm.
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
Dobra, idę Leoparda dojebać. No może specjal będzie? A, nie sądzę.
Nie, bo ci na szczęście Leoparda ukradną. <laughs> Nie mogą go przebić, lol.
<laughs> No to jest problem. O, siema kawu. O nie, z tym już nie wygram niestety.
Oj, oj, oj.
Kurwa, nie mogę obniżyć.
Celuj mu w taki ten karabinek.
No wiem, spoko. Amator. Jak się decyduje, w co strzelać. Raz patrzy w dół, raz w górę. Dobra, trochę damy mu troszkę do myślenia, trochę się skontuje. <laughs>
Jaki debil. Ja. Jaki koleś. Pięć.
Dziękuję.
Co to było? Dobra, jeszcze, jeszcze jeden frag. No, no.
Nie, no nie zdążę tam dojechać. Chociaż może.
A może?
Byłoby fajnie, ale no to, że zdążę tam dojechać, ten T jeden ma cztery fragi, więc jest nieco ogarnięty, a H P mamy podobną ilość.
On ma lepsze działo. Chociaż nie, no to ty go zaspamujesz.
No tak, ale wiesz, no dem, pod względem damage'a, no to tutaj jeśli będzie powiedzmy wyjeżdżać... O, dobra.
O, patrz.
Okej, jesteśmy jeden do zera.
Mógłbym, ma, masz jeszcze minutę, masz minutę. I, i ten teraz będzie się z tą bawił i będzie się kręcił.
Mówisz?
O.
Nie bawię się w jego zabawy. Ja tej... Dobra, nie, nieważne. Po co oni kapują tą bazę?
Co ka...
To jest ciekawe.
No właśnie się zastanawiam, masz osiemnaście sekund. Masz osiemnaście sekund.
Oho.
Bij dziada. Bum. No jest.
Ja... Ile jeszcze?
Bij dziada. No jest. Wierzę mu.
Aha, no dobra. A, no nie, to on był nieco bardziej <laughs> ogarnięty od reszty tego towarzystwa. No ale cóż, G G chyba musi być.
No musi być, musi.
Mhm.
Za to złodziejstwo z twojej strony.
<laughs> Oj, Thaneju, Thaneju.
Pop, normalnie popisałeś się w tej rundzie wyjątkowym.
Thane, popisałeś się tym, że wyjechałeś przede mnie, bo chciałeś mi ukraść fraga. No i spotkał cię, spotkał cię adekwatny los.
To był mój frag. To był mój frag. No bez żartów tysiąc sześćset expa, no chyba nie laliście.
Mm, fajnie. <laughs> Ej, chyba nie lołeś, to mój tekst. Mendo.
Dobra.
A, czterdzieści tysięcy, fajnie, fajnie.
Ready.
Daję radę z zarobkami ten Churchill, ale tylko na premium.
Z Stugiem też nie powinno wysoko rzucać.
Bestio.
To jest, no nie wiem, może tak.
Co powinno rzucać?
No dobra, bierz, bierz stuga.
Stuga? No nie, no to rzucę na siódemki. Ja gram A C Milem, to rzuc, to ciągle gram ze Stugiem. Okej.
Dobra, dawaj.
Tak już lepiej. Yeah.
Już lepiej. <laughs> Dziewiątki.
<laughs>
O. No i git.
No i znowu.
O, pięknie, pięknie.
Co się bestia stało?
A w ogóle bestia, no to, to twój debiut na moim kanale, więc... Nie wiem, jeśli chcesz coś przekazać szerszej publiczności, bo u Thaneja no to raczej nie da rady, to możesz teraz to zrobić.
Wiesz ty co, Mendo głupia? To jest jednak wredotą, naprawdę. <laughs>
Yy, ja bym chciał bardzo powiedzieć, że ja się cieszę i, i bardzo dobrze się bawię.
I, I ten rower to nie ty ukradłeś.
Także <laughs> także yy, do boju.
<laughs>
O jest, ta przemowa.
Hmm. Kurde, czuję się po prostu poruszony tym. Ale wiesz, i tak nie, nie przejmuj mojej roli tutaj kapitana Gimbazy.
Dobra, to lecimy tutaj, nie?
Um, no dobra, z tym, że ja sobie odbiję na ten most.
Okej, to no ja też tam pojadę, to jedziemy na most.
Mój, mój przedni pancerz predysponuje mnie do tego, że, że to dobre miejsce dla mnie.
Achtung, Achtung. To jedziemy, Achtung, Achtung.
Drogi! <laughs> Ale zrobiłem.
Mamy Roja w składzie.
<laughs> Dobra. No, elita polskiego YouTube'a potrzebowała takiego członka.
No ja mówię, po, z, zobaczycie, mam nadzieję, że jeżeli Lupkurc będzie tego wrzucał więcej i będziemy sobie pogramy, to zobaczycie, jak się bestia potrafi otworzyć.
Otworzyć.
Mhm.
Aha, to on jest jeszcze zamknięty, rozumiem, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Co nie, Patryk?
Bum, bum, cyk, cyk.
Tak.
No chciałoby się rzec aż no to fest.
No to fest, no właśnie. No.
Ale głupie imię, Piskot. Miał być Pieskot.
Jak?
Kot i pies.
K W bokiem, brawo, brawo, brawo. sześć, pięć naprawa. Czemu ja zawsze tracę tak szybko trzy członka jakiejś drużyny?
Suń dupę.
Dobra, na, dobra.
Hmm.
Radio operator ba... Dobra, znowu działa.
Jezusie Nazarejski, jakie klatki. A, no dobrze.
I klatki.
<laughs> Haha, nie widać mnie. <laughs> Jak Pokémon.
Wiesz co, nie, nie przypominam sobie niewidzialnego Pokemona, ale to z Pawlakiem bym musiał pogadać na ten temat.
No on teraz nagrywa Firebirda.
Co to tam jest? K W. Jezus Maria! Co to było?
To było Su, wycofaj się.
Co to, co jak, co się zminimalizowało? No, co się... Szybko! Aż...
Dobra, ja, ja skupię na nich swój gniew, a wy ich tam maszujcie. A, Su, dobra.
E, ja.
Ale ono chyba odłamkowymi wali.
Dobra.
A, już najgroźniejsze zagrożenie padło.
Dobra, można jechać. No to niestety z bestią się w tym momencie pożegnaliśmy. Będzie w roli komentatora teraz z nami.
Co ja żem zrobił, to nie wiem do teraz.
Uwielbiam z tobą grać, bo ja uwielbiam go. On tu jest. No kurde.
I strzela za mnie, bo...
Thanero. O, tam mamy towarzystwo. Nie, dobra, tu się robi zbyt tłoczno.
Strzelaj go! Strzelaj!
No pięknie. Bo ja maszuję go, on tu jest. I densi dla mnie, bo, bo zaraz zginę.
Thane, Thane, nie sądzisz, że to aż za suche, jak na, nawet jak na ciebie?
Nie.
<laughs> No to i fest.
Sucharowy chłopiec ze mnie jest, a teraz suń dupę K W jeden.
Thane.
No to nie ja. Zauważ, że, że żeście mnie zblokowali we dwójkę.
<laughs> Ale bania! <laughs> Strzelaj! Strzelaj szybko! Szybko, bo umrze.
Odbiło się coś ode mnie.
Wow. Ja tą P Z-kę myślę, że wykończę, jeśli Bóg da.
P Z mnie zabiło.
Aha, ale wstyd.
No wstyd i hańba.
Ale nie byle jakie.
No wiem, ale miałem, miałem tylko pięćdziesiąt jeden H P, on chyba goldem musiał walić.
Dobra.
A dobrze jest, trzy fragi są. Sama nawet Annie. O!
Ty jeszcze trzy fragi zrobiłeś?
No.
Jakim cudem?
No.
Przekupiłeś ich.
Nie, jed-, jeden miał dziesięć, drugi miał czterdzieści H P.
A.
<laughs>
Tak, taktyka Thaneja dobijania ogryzków.
Mhm. Nie, ale Su miał trzysta pięćdziesiąt i całego Su zdjąłem.
I co, znowu? Sam zostałem? O ja cię, przyzwyczajam się. Auć. Nie, dobra.
Stug.
Nie wiem, że tego ostatniego stuga tam jeszcze wykończyć. Czy raczej skupić się... Nie, dobra, trzeba się tu wycofać.
Uwielbiam go, on tu jest.
Z takim hapsem to se tu nie
Widzę.
No co to się tam jeszcze skampiło, ty K W, ale, ale, ale normalnie kamper z niego.
poszaleję.
Brzydki kamperek.
Mhm. No wystaw się.
Nałożę wasze symbole.
What?
Nie idzie mi. Nie mogę, nie mogę trafić, ręka mi się trzęsie.
Co? To nie chlej.
No i zniknął.
Nie chlej, nie fap.
Odłóż lala. Chicha, nie, Chicha, ale, ale zapierdziela, ej Patryk, zobacz na tego Chicha.
Szisze.
Ale zapierdziela. Zapierdzielał pięć na godzinę. A nie, teraz szybciej.
Gdzie on jest?
Który to?
Tu jest! On jest bardzo szybki. To jest szybki czołg. Ja takiego mam, jednego i on bardzo szybko jeździ.
Mhm.
On wyciąga czterdzieści na godzinę i bardzo szybko.
No to fest.
Ten T, właśnie ten T czterdzieści dziewięć, który jedzie obok ciebie. Nie usłyszałem opinii, że jest słaby.
Mhm.
Tylko wszyscy mówią, że jest O P.
A to jest... To główinko? No czy ja wiem.
Wszyscy mówią, że jest O P. Multi, Faja, tutaj znajomi, Sauron i ci inni. No kurde, wszyscy mówią, że ten czołg jest O P.
Oczywiście to jest, wiesz, przede wszystkim szybkie, ale nic nie odbija, nie? No ale działo ma faktycznie fajne, z tego co tam kiedyś ogarniałem sobie ten
No. Wolverine ma lepsze.
Wolverine. No być może, nie wiem. Nie, oni mają chyba to samo działo.
Być może dwa noże. Nie, nie, yy, tak, jest to samo, ale potem jest jeszcze lepsze. O jedno właśnie na Wolverine.
Mhm. Okej, mam nadzieję, że mi to coś w dupę nie wystrzeli, ale chyba nie, nie zapowiada się.
Uwielbiam jego, ona tu jest.
No to żeby nie było, jadę kapować. O shit.
No, zasłoni cię spokojnie.
Zasłoń mnie.
Chyba K W nie ogarnia, co się stało.
<laughs> Aha, bo on tyłem jest, kurwa mać.
No, jeszcze obydwoje jest pod uwagę. Nie, on po prostu, no...
Dobra.
Po prostu, yy, no, to masz jeszcze chicha.
<laughs> Dobra, jedź kapować, gościu. Ale piękny, piękny teamplay.
Chicha.
Ja cię tu zasłonię swoim monstrualnym ciałkiem.
Kurde. Na razie gra mi się bardzo przyjemnie. No nie, o Jezu, no już skończ to pierdzie.
<laughs>
Ja wiem, ja wiem, Lupkurc, że ty chcesz mnie już z bestią zdradzać.
Z bestią? Nie, za krótką lufę ma. <laughs>
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
O! Wiktory.
Stalowa ściana, no cóż za niespodzianka.
Wiktory.
Znowu czterdzieści tysięcy, druga runda z rzędu, fajnie.
To nie fair, bo ty jedziesz na premium.
<laughs> A, no widzisz. Tak to jest mieć bogatych rodziców, ha, ha, ha.
<laughs> Teraz tylko taki, taki Strasburger. Dobra, teraz czas popisać się swoim amazing, amazing skilli w ogóle i... I tak.
Ostatnia szansa daję ci, Wolverine, nie zawieź mnie, bo cię sprzedam na złom
Nie?
Oj.
i zrobię z ciebie widelec.
No nie wiem, czy się wystraszył. To się okaże w praniu.
Wolverine.
W ogóle zauważyłem, że taka jedna wiedźma latała na wielkiej łyżce. Nie na miotle.
What?
Już mi-
Co ty też pierdzielisz?
Mm.
No tak, bo...
No leć do tej Brazylii, jak, jak żeś mówił.
Ym...
Do Brazylii, do Jamajki od razu, kurde.
Znaczy tak.
No, Patryk stwierdził, że nikt go nie rozumie i on leci na Jamajkę. No, do Brazylii.
Hmm.
Ty, a dzisiaj właśnie. Na te, teraz uwaga, kontrowersyjne tematy. A, co sądzicie o dzisiejszym meczu Polska-Węgry o dwudziestej pierwszej trzydzieści?
Bardzo fajny mecz. Bardzo mi się...
<laughs> O. Nie no.
Wygrałeś.
Dobra. Nie.
Nie, ale naprawdę dobrze grali.
<laughs>
Znaczy nasi.
Ale wiesz, że to będzie za, za półtorej godziny. Dopiero pierwszy gwizdek.
Co?
O. Nie wiem.
Ja jadę za moim braciszkiem. Moim przyszłym...
Ale te K W dwa jest ładne, ma taką dużą, fajną wieżę. Podoba mi się, nie taki jakiś tchany z jakimś lufą, co nie wiadomo co.
No spadaj!
<laughs> Wjechał w stodołę! <laughs>
Szczerze mówiąc, byłem przekonany, że się od niej odbije. Ale no, na, na szczęście trafiłem.
Ty pamiętasz, jak pierwszy raz przyjechałem swój samochodzik?
Nie przejechałeś tego samochodu.
Przyjechałem.
Odbiłeś się od niego.
Nie kłam.
No patrz, tu masz samochód jaki piękny.
Mhm. O.
Tu masz piękną panią.
Coś mnie goni. K W jeden S.
Ty mendo głupia, nie mam, nie mam gdzie fapać.
<laughs> Nie, twój, twój sens życia właśnie został pogrzebany.
Obalony.
O, widzę, że suche żarty zaczynają się włączać. Poziom gimbazy został wykryty.
<laughs> Nie no, to, to jest taki, taki wskaźnik jak barometr. Suchość żartów. No to gimbaza to jest najwyższy level. Ale to jeszcze, jeszcze go nie osiągnęliśmy.
No ale powiem ci, że na razie zaczyna się robić ciekawie. Najpierw z Węgrami, teraz tutaj. O Jezus Maria, we mnie celują. Ty coś odbiłem! No kurde, źle skąd...
No jakim cudem? Głupie działo, idź stąd. Z dupy wallhacka ma normalnie aimbota jeden. Czołg głupi.
Bot.
A i korek zrobili, no. K W dwa z tym czymś.
Polska, nie?
Ja nie wiem, dlaczego ja próbuję tej fałce ze stu siedemdziesięciu metrów walnąć we włas dowódcy tym moim działem. Hmm.
Bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i zdejmuje mi gąski, bo...
To wszystko wyjaśnia.
Bo tego chcę.
Kuźwa.
Nie w tego strzelałem, noż w dół.
O Jezu, dysku teraz!
<laughs>
Dysk robi mi jajecznicę. Muszę się zatrzymać, bo to na trzy klatki, dwie, jeden.
Spójrz w ziemię!
Dobra, uratowało mnie. O, jest trzydzieści. To już jest okej.
No widzisz, mówiłem.
No, spojrzałem w ziemię, wyprostowałem, jest okej.
No. Nie, ale to jest tak nas mówiąc całkiem serio, to jest dobra, dobra metoda, jak ktoś ma jakieś tam od czasu do czasu spadki F P S-ów w tej grze.
Ale ja tu mam przeciwników godnych.
Ale nie, nie, to akurat to nie były spadki F P S-u, tylko po prostu Fraps zaczął nagle lagować.
Mhm.
Wiesz.
O Jezus Maria.
Co ci?
Niech mnie ktoś uratuje. Thane, chodź tu.
Idę. Bo ja jadę do niej i porwę ją.
Jedź do niego radiowozem.
No a nie trafił. Widzisz, już możesz uciekać. Lecę do ciebie radiowozem.
Nie no idź tam dalej, nas jest dwóch, no ja go powstrzymam. Ż w dupę jeża, ty debilu.
Powiedz mi jedną rzecz. Co ty wtedy Lupkurc ćpałeś?
A kiedy konkretnie?
Że leciałeś do mnie radiowozem.
<laughs>
Nie wyjeżdżaj, bo zginiesz. No zginiesz, no cofnij się, bestia. On macie na jednego hita. O, teraz ma... Nie, dobra, jeszcze nie wyjeżdżaj.
Ja pierdzielę, celowanie przy dwudziestu klatkach. To jest hardcore.
Oj, w wocie to tak nie przeszkadza. A, ładnie tam.
No nie, nie, w wocie to aż tak nie.
No nie dadzą go zabić, no no po prostu.
No patrz, jakie mędy głupie, no.
Jezus Maria, co tam stoi? No jeszcze! Ja pierdzielę, ty. Ile oni mają tych K W jeden S? Nie jedź tam! Nie jedź tam, Thane! Nie rób tego! You don't have to destroy that ring! Not yet! I will protect you!
No, zostaw go, jest mój! <laughs>
You, you should... You, you, you,
I tak się skończyło twoje spróbowanie z ukradnięcia mi fraga.
I, I have been protecting you!
Tak, yy, szczególnie, że stałem za domem.
False!
Volksdeutsch. Uh, uh, um.
Dobra, wali mnie.
Kto?
Idź, bierz tego, bierz tego stu. O, psu, pozwalam ci. O, czternaście do trzech.
O, jeszcze jakiś... O, A F. Nie, myślę, że F K będzie. A tu nie.
O stary, czterysta sześćdziesiąt osiem damage'a zrobiłem. Ja nie wiem, co ten przycisk nagrywania ma takiego magicznego w sobie.
Co, idzie ci lepiej niż normalnie?
Nie.
<laughs>
Sądząc po, po statach na tym czołgu idzie mi słabiuteńko, ale bawię się przynajmniej świetnie.
Nie wiem, jak na grę Churchillem to też idzie słabiuteńko.
Eee, ta bardzo. czterdzieści tysięcy.
Głupi, głupi ten czołg.
No, dostałem Spartana.
Sprzedaj. Aha, no tak, miałeś go na widelce przerobić, tam słyszałem. <laughs>
Już, już cię nie lubię, ty. Brązowy.
Dobra.
Ty. No.
No więc co? Jeszcze jedna rundka na pożegnanie polskiej elity, a, elity polskiego YouTube'a.
Możemy ostatnio zagrać. Tak jest. Dobra, dobra, to kończymy yy, już.
Okej.
To miło było. Nam bardzo komentował dla was Thane, Bestia i Lupkurc. Trzymajcie się. Niech mocz.
Na razie.
A? A?
No dobra, niech ten mocz tam i to wszystko będzie z wami.
Dobra, trzymajcie się, hejka.